I taki ramen to jest ramen. Przecedzam gorący makaron. Pierożki gyoza już się przygotowują. Ależ on wygląda. Wywar z kaczki. Boczek surowy wędzony. Bulion się już gotuje. Pierożki gyoza. Już to lepiej wygląda. <clears throat> To jest wywar z kaczki. Będzie kaczko ramen. Nasz makaron na ramen już się gotuje. Dobrze jest coś zjeść sobie z rana po ciężkich świętach. Gorący bulion przecedzam przez sito, żeby zostawiły się zanieczyszczenia. Przecedzam gorący makaron. Dodaję trochę kaczki, dodaję trochę czaszu. Podlewam trochę sosem sojowym, ale nie dużo, żeby nie przesadzić. I na koniec szczypiorek. I zupa miso ramen jest gotowa. O, ale to wygląda. Miso ramen. Zupa kaczko ramen. Nie byłbym sobą, jakbym nie dodał trochę tabasco. Ale to wygląda. Miso ramen. Zupa kaczko ramen. Na koniec daję dwa pierożki gyoza. I ramenik jest gotowy. Ale to jest gęste z kaczki. I taki ramen to jest ramen. Wszystko wykonane według normalnej receptury. I tak można się najeść. Miso ramen. Zupka kaczko ramen. Z pierożkami. Z boczkiem wędzonym i z kaczką. I z sosem sojowym. I taki ramen to jest ramen. Wszystko wykonane Według normalnej receptury. I tak można się najeść. Miso ramen. Zupka kaczko ramen. Z pierożkami. Z boczkiem wędzonym i z kaczką. I z sosem sojowym. A po ostrym rameniku takie coś. Kinlejek z nutą kwiatu czarnego bzu i cytrusów. Ale lecą bąbelki. I do tego lizaczek. Dobry lizaczek, nie jest zły. Po tak ostrym ramenie, miso kaczko ramenie, kaczko miso.